Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Witam Was z stacji benzynowej. Mam już kawę. Jadę teraz na stację na myjnię, bo muszę umyć auto, jest bardzo brudne, głównie szyby. I jak już się samochód ładnie umyje, to jedziemy sobie do Howth. Muszę czekać na myjnię, bo tutaj jest korek, jest 5 samochodów przede mną, no ale czekam, bo mam bardzo brudne auto, bardzo skurzone, więc no i tak nie mam wyjścia, więc siedzę i czekam. Muszę umyć dokładnie szyby przede wszystkim, bo mam bardzo pochlapane. Natomiast mam tuż płyn do mycia szyb i ręczniki papierowe, ale umyję całe auto, a potem sobie tylko doszlifuję okna, żeby były ładne i czyste i żeby nie było plam, jak nagrywam. A dzisiaj miałem plan, że spędzę sobie ładnie dzień w Howth, bo było piękne, błękitne niebo. A teraz, słuchajcie, tutaj jest szaro i jest tak niefajnie. I mam nadzieję, że w Howth dalej będę mieć piękną pogodę, bo tutaj tak co ulica to inna pogoda, inny forecast i mam nadzieję, że jak już dojadę to do tego Howth za jakieś, nie wiem, 7 km, to jednak będzie błękitne niebo i będzie pięknie, coś wam pokażę i sobie pospaceruję. Choć jest bardzo zimno, ale jestem gotowy, mam czapkę, mam rękawiczki, mam super, super ciepłą kurtkę, więc powiedzmy, że jakby nie było, to spacer dzisiaj zaliczyć muszę.
Jestem w Howth, jest zimno, jest pochmurno, ale jest przepięknie. Ja sobie teraz idę aż do końca pieru, tam do końca i słucham mojej ulubionej muzyki.
Powiem wam, że jest strasznie zimno. Powietrze od wody jest po prostu lodowato zimne. Takie przenikające, pomimo że ja jestem ubrany bardzo grubo i mam czapkę wełnianą i rękawiczki termoizolacyjne, to mimo wszystko z każdym podmuchem tego wiatru tutaj po prostu zamarzam do szpiku kości. To jest tak pięknie, że po prostu mam ochotę dalej spacerować, pomimo że naprawdę telepie się z zimna w super termicznej kurtce, w której można spokojnie pojechać na Grenlandię. Jest przepięknie, przepięknie i zachód słońca, który właśnie teraz mamy, i spacer tutaj po pierze w Howth. Fantastycznie. Przyjemność jak najbardziej. Ponieważ już mam spacer zaliczony i sobie tutaj teraz chodzę, no to następną atrakcją na pewno będzie jedzenie. Już mam w głowie pewną restaurację, <laughs> do której się wybiorę, ale to oczywiście Wam pokażę. Na razie póki jeszcze mam siłę i póki jest jasno, chodzę, spaceruję, wdycham lodowate powietrze. Jest cudnie.
Kupiłem oczywiście malutką pamiątkę, dwa magnesy robione ręcznie z ceramiki, z Howth, fajnie do mojej kolekcji. I kupiłem też kartkę, to akurat nie dla mnie, ale mój kolega Tomek, pozdrawiam, zbiera kartki, więc nie wiem, czy z Howth ma, czy nie ma, no to będzie miał teraz. Więc mam taką multi ze wszystkim. Ja tylko tak patrzę, żeby tu zaraz, gdzie jest samochód? Tam. Więc idę teraz do samochodu, bo jest super, super zimno.
My już po kolacji i teraz idziemy sobie powoli do samochodu, bo nie było tutaj gdzie zaparkować, więc taka chwila, nie wiem, 100 metrów spacerku. Powiem wam, że no teraz tego nie widać, bo jest ciemno, ale jestem tutaj w takiej dzielnicy Clontarf i właściwie muszę teraz jechać w koło, w koło, w koło, zupełnie po brzegu, na zupełnie drugi koniec Dobrej. Łódką byłoby pewnie dużo szybciej, no ale żeby sobie tutaj nie... Żeby nie wpaść w korki, to uciekam na autostradę, obwodnicę, objeżdżamy to szybko i jedziemy do domu. Choć nie jest już tak zimno, wydaje mi się, że 3 godziny temu to było tak zimno, że już nie szło po prostu nawet iść. A teraz nie ma w ogóle bryzy, nie ma takiego tego zimnego powiewu. Od wody jest bardzo przyjemnie. Co do restauracji, gdzie jadłem teraz, to była pakistańska restauracja. Mówi się, że to jest najlepsza restauracja pakistańska w kraju. I to są opinie od osób, którzy... Poczekajcie, muszę sobie tylko znaleźć klucze. Już. Że to jest najlepsza taka prawdziwa, ich oryginalna kuchnia. Serwis był bardzo przyjemny, bardzo sprawny, miejsce czyste. Ja nie lubię takiego jedzenia, dla mnie jest za ostre, ja nie lubię ostrego. Wiecie, że ja piję dużo coli, więc u mnie tym słodziej, tym lepiej, a często to słodkie to dalej nie jest słodkie. Więc dla mnie to było wszystko gorzko, ostre i był ciekawy test, ale nigdy w życiu bym się do czegoś takiego więcej nie wybrał. Natomiast wam polecam, jeżeli lubicie tego typu jedzenie, to myślę, że warto spróbować, chociażby z tego względu, że no jak pakistańska, no to dlaczego by nie? A z drugiej strony, no każdy lubi co innego. Jedni lubią włoską, jedni pójdą do McDonalda, jeszcze inni pójdą w jakieś inne miejsce, gdzie znajdą sobie coś dla siebie.
Byłem, spróbowałem, mam własną opinię na ten temat, ale mówię, nigdy raczej się nie robi takich rekomendacji, że o, idźcie tu, zjedzcie, idźcie tam, bo każdy z nas woli co innego, ale też to mioty. Teraz szybko siadam do auta i jadę na autostradę i uciekam do domu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie mnie dzisiaj. Do zobaczenia w następnym vlogu.